Hej, hej, witam na kanale Świat Linuksa. W dzisiejszym poradniku chciałbym Ci pokazać, jak nagrać na, na pendrive'a, na zwykłego pendrive'a plik I S O tak, aby on był wykonywalny i przy tym nie używać żadnego oprogramowania dodatkowego, jedynie to, co mamy dostępne w Linuxie. Czyli będzie nam potrzebna konsola. Ja już mam ściągnięty wcześniej plik I S O. W moim przypadku ten plik znajduje się, znajduje się w katalogu pobrane, w moim katalogu domowym, w podkatalogu do, pobrane. Na początku możemy sobie sprawdzić, gdzie jesteśmy. Katalog root, czyli główny. Przechodzimy sobie do naszego katalogu domowego, cd tilda slash. Proszę bardzo, sprawdzamy, gdzie jesteśmy. Katalog główny. Wchodzimy do katalogu pobrane. Jesteśmy w pobranym. Szukamy sobie pliku o nazwie I S O, ls odstęp gwiazdka kropka I S O. Mamy tutaj popos dziewiętnaście zero cztery, który zresztą będzie użyty do recenzji, którą dzisiaj też postaram się wstawić. Ale dobra, mamy tutaj plik I S O o takiej i takiej nazwie. I teraz bardzo, bardzo ważna rzecz. Yy, musimy sprawdzić, jakie urządzenia są zainstalowane w systemie. Wyciągamy naszego pendrive'a, tak żeby, go, żeby nie był podłączony do komputera. I teraz dwie możliwości. Pierwsza to jest fdisk minus l. Czasami będzie tutaj pisało, że fdisk nie może zostać uruchomiony, bo nie ma uprawnień. Wtedy musimy zrobić tutaj na początku sudo fdisk minus l. Ta komenda wylistuje Ci wszystkie urządzenia blokowe, wszystkie twarde dyski, jakie masz zainstalowane w systemie. Każdy jeden. Ostatni, jaki mamy tutaj, to jest urządzenie S D F. S D F jeden trzydzieści siedem. Drugie to jest, przepraszam, polecenie L S B L K. Ona nam pokaże w skrócie, jak to wszystko wygląda. S D F jest ostatnim dyskiem, S R to jest C D ROM już, więc to nas nie interesuje. Więc w tym przypadku mamy tutaj S D F jako ostatnie urządzonko. Ok, podłączam, podłączamy naszego pendrive'a. On nam się tutaj zaraz powinien pojawić. Jest, proszę bardzo, jest tutaj. Ok, Ctrl L, czyścimy sobie konsolkę i piszemy tak samo, czyli fdisk minus l. I ostatnim naszym urządzeniem podłączonym, sprawdzamy sobie bardzo dokładnie, model dysku Data Traveler Kingston dwa zero, czyli to jest pendrive. Urządzenie jest S D G siedem czterdzieści siedem gigabajta. Teraz możemy sprawdzić sobie drugim tym L S B L K, drugim poleceniem.
Proszę bardzo, S D G, siedem i pół gigabajta, zero disk i to są partycje. Ok, jeżeli już wiemy, mm, pod jakim, pod jakim, pod jaką nazwą, y, znajduje się nasz pendrive w systemie, możemy przystąpić do nagrywania. Jeszcze raz wylistujemy sobie nasz katalog, tam gdzie jest nasz plik I S O, popos dziewiętnaście zero cztery. I wydajemy komendę dd if, if równa się i podajemy ścieżkę do naszego pliku I S O. W tym wypadku to jest pop, żeby nie pisać, wystarczy pierwszą literkę, dwie, trzy litery pierwsze. Naciskamy tabulator, on sobie sam uzupełni. B S równa się cztery M, M K musi być z dużej. Off. I teraz najważniejsza rzecz, podajemy ścieżkę, na którą ten plik I S O zostanie zapisany. Nie można się tu pomylić, bo jeżeli się pomylicie, to nie mieliście podanych na danym dysku. Więc piszemy sobie slash dev. W naszym przypadku było to S D G. Dodatkowo można wpisać sobie status równa się progress. I teraz tak, y, po naciśnięciu Enter, no mi się pokazuje mega transfer na U S B, dwa gigabajty na sekundę, każdy chciałby mieć taki pendrive. W każdym razie jest to pewien błąd, bug można powiedzieć. Jest to informacja podawania zapis-, zapisywania do cache'u dysku. To nie jest prawdziwy, prawdziwy transfer, jaki, jaki zaistniał, że tak powiem. Transfer na pendrive'a to średnio jest, powiedzmy, na U S B tego, które ja, jak mam tutaj na U S B dwa zero, to jest pięć do ośmiu megabajtów na sekundę max. Czyli musimy sobie ewentualnie prze-, przemnożyć w myślach albo na kalkulatorze, jaki mniej więcej czas będzie potrzebny na nagranie tego pendrive'a. Ewentualnie możemy poszukać sobie, y, w topie, zobaczyć, czy będzie nam to widoczne, ale chyba w topie tego nie będzie. Czy jest to zapisywane? No nie mamy niestety tutaj. Write, y, b, b, b. No nie ma. Tutaj niestety nie mamy. No ale musimy poczekać powiedzmy z pięć do dziesięciu minut, kurczę, no bo nie ma, nie ma, nie ma tutaj, że tak powiem, informacji dokładnej, tak? W każdym razie po nagraniu, y, dysku, po zakończeniu pracy D D mamy w pełni bootowalny, nagrany pendrive z naszą dystrybucją gotową do uruchomienia po starcie systemu. Dzięki, do usłyszenia, cześć.